Hej, hej, witajcie kochane koziorożce, z tej strony wróżka Roza. Dzisiaj zapraszam Was na horoskop na miesiąc październik dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, aczkolwiek to, co powiem, może być ważną informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza lub też odsyłam do filmu umieszczonego na końcu tego nagrania. Albo też możecie wysłać do mnie es em es a, by się umówić na sesję indywidualną. Drogie koziorożce, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną i oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to rozwija mój kanał, a jak sami widzicie, jesteście teraz na drugiej pozycji w październiku. Więc zapraszam do aktywności i również zapraszam Was do moje, na mój drugi kanał Astro Roza, kanał związany z astrologią. Ok, lecimy z koksem, nie będę się rozgadywać. Zobaczmy, co u Was w pracy, w finansach yy, w miesiącu październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Już sprawdzamy. Niektóre koziorożce mają ochotę wszystko rzucić, zostawić, by pracować gdzieś indziej lub też może myślicie nad kupnem jakiejś nieruchomości. Nie wszystko będzie zależne od Was. Musicie się też zdać yy, na los. Yy, karty podpowiadają, żeby zwrócić uwagę na cykle księżyca. Być może to ma wpływ na Waszą y, działalność, tak? Więc tutaj jak coś chcecie nowego, no to po prostu dwa dni na przykład po nowiu. Nie rozpoczynamy nic w pełni, tak? Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Dociągniemy karciochy, zobaczmy, co tutaj dalej. Co tutaj dalej będzie. No być może tutaj ze swoim małżonkiem lub, lub po prostu jakimś kompanem biznesowym chcecie coś wspólnie otworzyć i raczej Wam się uda. Jeżeli nie macie odpowiedniej, odpowiednich informacji, no to być może tutaj będzie trzeba zaczerpnąć ym, może wiadomości prawnych od prawnika lub też jakieś sprawy sądowe może będzie trzeba tutaj ogarnąć, tak? Ale uda Wam się to ogarnąć, bo jest ta równowaga, jest te sześć monet, aczkolwiek też karty może mówią o tym, że może będziecie się starać o jakieś dofinansowania, o jakieś yy, kredyty, no to uda Wam się to ogarnąć, tak? Tylko też dużo cierpliwości, pokory, no i oczywiście działania. No i jest odejście, tak? Odejście lub powrót do czegoś. Więc teraz pytanie, te sześć yy, mieczy, może, no i znowu jest księżyc, kochani. Albo jest w Was bardzo dużo lęku i Wy musicie odejść od tego lęku, czy Wam starczy pieniędzy. Tutaj chodzi o to, że Wy skupiacie się na brakach i dlatego się boicie. Tego się boicie i tu jest to rozczarowanie i tęsknota. Czy Wam starczy? Wy macie się nie, star- nie skupiać na brakach. Starczy Wam. Nie bać się zrobić tego kroku do przodu. Odważne, odważne decyzje, no ale tak jak powiedziałam, z pomocą prawnika lub jakichś y, osób życzliwych. I wtedy jest nowy początek. Macie tutaj w tle asa monet, więc uda Wam się temat ogarnąć. Może na niektóre rzeczy będzie trzeba poczekać, bo jest też y, koło fortuny, czyli nie wszystko będzie od Was zależne, ale raczej los będzie Wam sprzyjał. Ludzie będą się pojawiać, którzy też będą Wam sprzyjać. No dobrze, zobaczmy teraz, drogie koziorożce, co tutaj u Was w uczuciach, w relacjach, w miłości, w przyjaźniach. Uczucia, miłość, relacje, przyjaźnie dla koziorożca na miesiąc październik dwa tysiące dwudziesty czwarty. No jest ta namiętność, tak? Ale tutaj, wiecie co, no jeśli chodzi o związek, to tak jakby za dużo nie należy mówić. Na razie to jest tak jakby w takiej relacji romansowej. Jeżeli już jesteście w stałej relacji, to yy, może trzeba poromansować, może trzeba gdzieś wyjechać, tak? No właśnie, tutaj jest też dużo lęku, może obawy o stratę związku. Nie należy się tego obawiać. Tutaj jest też sześć buław, czyli tak jakby pozycja wygranej, zwycięstwa. Może o kogoś walczyłyście lub walczyliście, lub ktoś was zdobywał. No i teraz jest na tej pozycji. No ale ta kobieta tutaj ma y, zakryte usta, za dużo nie mówić, tak? Czyli może to jest związane z plotkami, nie chwalić się za dużo. Może to jeszcze nie jest y, czas, żeby mówić oficjalnie, że jesteście w jakimś związku, żeby się nie skompromitować. No myślę, że tutaj jest y, ukryty związek dla niektórych, że spotykacie się, no i zobaczcie, macie znowu drugi raz dziewięć monet. No i znowu koło fortuny po raz drugi. Może gdzieś będziecie wyjeżdżać, nawet za granicę.
No jest też tutaj dużo, no świat, świat, tak powiedziałam, zagranica, no i jest karta świata. Ale trzeba też zamknąć jakiś etap, stary etap w swoim życiu. Może też jest taka informacja, że będą spotkania potajemne u niektórych. Uwaga też, zabezpieczajcie się, jeżeli nie planujecie ciąży, bo może tutaj być właśnie y, ciąża, jest w tle też y, as kielichów, albo też może mówić o tym spełnieniu marzeń, o tym zwycięstwie, tak? Y, Gwiazda też może mówić o kochance, tak? Więc albo, albo po prostu ten y, romans się nasila i, i jest coraz głębszy. No ale osoba, y, jeśli chodzi o rycerza buław, no to to nie jest osoba kandydat na stały związek. To jest osoba, która jest bardzo romansowa. Ona może obrzucać komplementami, ale to nie jest osoba na stały związek. Może niewykluczone, że później przerodzi się w, w energię króla miecz, że rozstanie się z kimś i będzie chciała utworzyć związek z wami, ale, ale ja myślę, że tutaj pojawi się nowa osoba dla was i wy będziecie wybierać między dwoma albo nawet trzema osobami. Więc za dużo nie mówić, nie chwalić się, bo rycerz buław nie jest to wierna i stała osoba w uczuciach. To jest osoba niezbyt dojrzała, więc no chyba że wy jesteście w takich energiach, że na razie chcecie się wyszaleć i nie jesteście gotowe na budowanie stałego związku. Więc na razie tak jakby może robicie casting, tak? Spotykacie się z wieloma osobami i robicie casting, kto jest dobrą osobą dla was na stałą relację. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. A w stałych relacjach, no może być tak, że tutaj może być właśnie poprzez wyjazd, dobrze jest gdzieś wyjechać, może się ta namiętność pobudzić, tak? I tutaj e, nocne spacery, jakieś e, pójście do kina, no może coś zadziałać, że stwierdzicie, że jest lepiej, tak? Czyli tutaj e, jak było gorzej, no to koło fortuny zamienia tę energię, że będzie zupełnie inaczej, będzie lepiej. A u niektórych może być tak, że po prostu zamkniecie jakiś etap w swoim życiu i zdecydujecie się zupełnie na inną, nową osobę.
No ale to nie są złe karty, fajne są karty, nie ma tutaj jakichś dramatów, tylko po prostu takie mm, energie na chłodno, tak? Czyli obserwowanie, yy, zdystansowanie się. Zobaczmy, co nam pokażą karty Lenormand dla Koziorożca na miesiąc dwa, październik dwa tysiące dwudziesty czwarty. Wypadła mi karta ptaków, czyli uważaj na to, co mówisz i do kogo mówisz. Uwaga też na plotki. No bo tutaj może być grubo, Mo- możecie być grubo na językach. Yy, no właśnie, i tu może być właśnie taki romans. Albo też dowiecie się o czyimś romansie. Yy. No też te karty mogą mówić o tym, że może będziecie musiały pójść do jakiegoś specjalisty, do lekarza. Może tutaj będą jakieś ym, zabiegi. Uwaga na nogi, uwaga na kolana, uwaga na stawy, uwaga, żeby się nie połamać. No i chmury też, tak? Czyli tutaj może będziecie się odcinać od negatywnych y, myśli, tak? Może tu jakie, jakieś wiadomości dostaniecie, y, gdzie no, te chmury można rozgonić. Ale też jest ważne wasze pozytywne myślenie, tak? To jest bardzo istotne. Nie pozwólcie, by plotki pozwoliły zawładnąć waszymi myślami. Kochani, w miesiącu październiku należy zwrócić uwagę na drożność jelit, drożność żył, więcej spacerów i krążenie, sposób odżywiania się. Dieta jest bardzo istotna. Uwaga również na zęby. W relacji, no też może być tutaj obawa o plotki, może właśnie będziecie, nie będziecie wiedziały, co zrobić, w jakim kierunku pójść. I zobaczcie, tutaj jakieś tajemnice, więc no coś, coś jest na rzeczy i z, z powodu tych tajemnic będziecie na rozdrożu, ale też może tutaj chodzić o zdrowie, aczkolwiek też niewykluczone, że dowiecie się o jakichś tajemnicach rodzinnych, tak? Czyli tutaj też taka informacja. Karty też mówią, tu jest w tle kotwica, czyli skupienie się na pracy. Być może powinnyście uciekać właśnie w pracę, by za dużo nie myśleć i nie pozwalać na te ploteczki. Ok, zobaczmy teraz, co nam pokażą karty rady na miesiąc październik dwa tysiące dwudziesty czwarty. Karty rady. Medytacja, czyli zobaczcie, pozytywne myślenie. Zrób mały krok wstecz, wsłuchaj się w głos swojej duszy, tak? Czyli nie pędź, nie pędź jak wariat, tylko czasem trzeba się cofnąć, zatrzymać na chwilę i, i sobie odpowiedzieć, dlaczego tak się dzieje. I druga karta rady. Uporządkuj swoje myśli i uczucia, tak? Czyli też tutaj może coś was blokuje, na przykład w relacji nie zauważycie, że nie możecie pójść z relacją do przodu. No to może coś, jakieś prezenty, jakieś rzeczy, które zostały postały, po, po pozostałych byłych partnerach, może trzeba po prostu wyrzucić, bo być może one blokują Was energetycznie i sprawy nie mogą pójść do przodu. Więc y, albo porozdawajcie, zróbcie komuś prezent, albo po prostu wyrzućcie, albo sprzedajcie jakieś rzeczy, tak? Więc takie tutaj się energie pokazują. Drogie koziorożce, to by było na tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego miesiąca, dużo miłości, dużo pieniędzy, dużo zdrowia i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Przypominam o aktywności na moim kanale, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, aby dostawać powiadomienia o nowych nagraniach i również zapraszam na mój drugi kanał Astroroza. Ściskam Was cieplutko, wysyłam Wam moc pozytywnej energii i wszystkiego dobrego. Buziaczki, papa, do następnego razu.